Chujki. Dobra, wróćmy do tego Cthulhu. Nakarmy go, kurwa, naszym wspaniałym bigosem. Ile mam amunicji? A, trochę mamy. Czekaj, gdzie on był, kurwa? A, tutaj. Dobra, zróbmy mu teraz bigos. Dobra, teraz tak się robi bigos. Dajemy więzienne jedzenie, cuchnące preja. Ale fe. I do, do tego... O, błękitna ślina. Aha, aha, aha. Trująca. A, to. I teraz wciamka. Ale się nażarł.
I don't think I should use that right now.
Słyszycie? Upadł chyba. Dobranoc, frajerze, ha, ha, ha.
I don't think he'll be bothering me again.
Ciekawe, czy umarł, czy się zatruł. Znaczy zatruł się, czy coś, chuj ciebie. Tak czy siak smakowało mu. Cthulhu. Wielki Cthulhu. Oczko. Już go nie obudzimy. Ale zjadł. Kurwa, wszystko prawie. O, młotek nasz.
This hammer could come in useful.
Bierz młotek. Oj, może się przydać. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz pójdziemy znowu tam. O Boże, znowu wracamy. Niestety. Teraz trzeba po kryształ zapierdalać. No niestety, no, co zrobisz. Raz tu, raz tam. Ile apteczek? A, tego wszystkiego. Ogólnie to najważniejsze są te łupki i te bandaże. W sumie reszta to chuj, da się jakoś przeżyć. <clears throat> To jest chyba antidotum, czy jakaś kurwa woda, czy coś. Jakaś specjalna, czy otleniona, czy jakieś inne gówno. Albo jakieś antidotum. Na te różne trucizny. Trzeba być kurwa uważnym. Bo się skurwysyny czają za rogiem gdzieś. W każdej chwili mogą na ciebie skoczyć i wydrapać nam mózg. Więc jest kurwa niebezpiecznie dosyć. Dobra. Tutaj. Młotkiem pierdolnij, pierdolnijmy. Z młotka w sumie. Tak.
That should do the trick.
Pewnie, że tak. No. Jest git, kurwa. Dajmy save'a. O kurwa, jak się dawno nie dawało do pamięci.
Teraz sobie wrócimy. Niestety. Kurwa, którędy ja weszłem? Tędy. Eee, dobra. Zapierdalamy. Znowu do tego więzienia przeklętego. No niestety, no. Trzeba znowu wrócić, niestety. To mi się kurwa nie podoba. A jak? Trafiłem go w głowę. Ożeż kurwa! Gdzie jest, gdzie jest mój karabin? Wow! Ilu was jest? Ożeż kurwa! Gdzie jest mój shotgun? Ożeż kurwa! A niech to chuj. Co to jest, kurwa mać? Co to miało być? Kurwa, atak klonów? Ale się zesrałem, kurwa. Całkowicie nieprzygotowany. To mi się wcale, kurwa, nie podoba, na serio. To mi się nie podoba. Pewnie hydra, matka gdzieś tu w pobliżu jest i wysyła na, na mnie. Te, kurwa, z chujki. Tu jeszcze pewnie będą. Trzeba być... mieć się na baczności. I to nie zawsze wychodzi. Nie, na razie spokojnie się zapowiada. Chwilowo. Kurwa. Ale wolę, czuję się bezpieczniej z tą bronią. Jest jakby taka... Mm, nie jest słaba. I ma trochę amunicji. pięćdziesiąt chyba. Kurwa, znowu! Ciekawe czego mogę tak o zajebać stąd? Nie. Ale ich jest, kurwa. Dobra, to sobie z pistoletu postrzelamy. Co tam? Dużo amunicji ma się. O! Jak szybko. Wow. Jeszcze ktoś? Chętny? To jest spluwa nie jest taka zła, kurwa. Możesz, kurwa. Dużo was będzie?
No. Załóżmy, że to wszystko. Ale kurwa, zaczyna się nieciekawie. Więc ja se lepiej kurwa drzwiery zamknę. W sumie bym tego, ale jeszcze będę wracał czy coś, to w sumie lepiej nie ryzykować za dużo. Dobra, teraz którędy trzeba iść, powiedzcie mi. Czy możecie mi powiedzieć? Aha.
There's some peculiar vegetation here. It doesn't look safe. Ow!
Ożeż kurwa.
Can't find
Faktycznie nie są bezpieczne. Dobra, popsikamy tym gównem. Psik, psik. <laughs> Pompka do powiększenia penisa. <laughs> Ktoś chce sobie powiększyć? Dobra, zdychajcie jebane roślinki. Trzeba się zaraz opatrzeć, bo mi kurwa coś w głowę swędzi. Coś... Czekaj, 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 czekaj. Antidotum, aha, widzicie? Antidotum jednak. No dobra. No, jest, już jest gitys. Malinki, kurwa. Nie wiem, czy pamiętacie, to, to jest na początku praktycznie gry. Ta sala. Wydaje się, że to jest pod tym domem jakby. Wcale bym się nie zdziwił. Jakieś patologiczne to. Tylko trochę rozjebane bardziej. Ale założę, założę się, że to ten sam pokój, kurwa. <clears throat> Nie ma to tamto. Tylko że trochę rozdupczony. Dobra, odpalamy. Wow. Otwiera się portal. Olny shit. Ale portal. To co? Z Bogiem. O kurwa! Nie wierzę! Ta zajebista broń! Jest tutaj? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Wow! Yeah! O kurwa! Niebezpieczna zabawka w rękach szaleńca. Dobra, dajmy save'a. Dobra, kurwa. Co, idziemy tędy pewnie. Cóż my tu mamy? Nic ciekawego w sumie.
Zdychaj, kurwa. Ha, ha, ha. Trafił mnie? Nie, a to biedactwo. Z pełnej mocy cię uderzę. Jak trafię. O, chyba trafiłem. No. Zdychaj ta. Ha, ha, ha. Kurwa. Ja was wszędzie wytropię. Z każdej dziury, kurwa. Z każdej nory was wy... wypłoszę. Skurwysyny. Pojebane. O! Amo, amo, amo. A! Praktycznie wszystko mamy. Z apteczki. Nie ma to tamto. Jeb.
The furnishings here seem temporary.
Cóż my to mamy? No, pewnie tak. Ktoś tu sobie... <clears throat> Kurwa, taka męczył. Ktoś, kurwa, drzwi z nawiasami wypierdolił.
I think these quarters are nothing of interest here.
No. Ktoś był, kurwa, niecierpliwy. Z tej cipki włochatej wychodzi wszystko. O Jezu! Kurwa, myślałem, że dziura, ja pierdolę. Trzeba bardziej na siebie uważać. No i teraz możemy iść tędy. O kurwa, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. No, dawaj ta do mnie. Idziecie? O kurwa, idą, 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 idą. Kropnie, kropnie. I w nóżkę. Ha, ha, ha. Ktoś chętny? Chętna? Nie widać. O, idą. Pokemony do mnie. Ha, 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 ha. Ale masz kaloryfer. Potwór ma kaloryfer, widzicie? To jest chyba Dagon. A Hydra wam pokaże, jeżeli tu w ogóle się doczołga. O, amunicja mi się skończyła. Z pistoletu. A to dobrze w sumie. Jeden problem mniej. Znaczy trochę źle, a trochę dobrze. Mogłem z tamtej broni sobie strzelić, ale nie chciało mi się. Jeszcze kurwa będzie się z niej strzelało. Ile wlezie? Hmm. A może na razie nie. Dobra, idziemy tędy. Aha. Hopa, hopa.
Hoppa. Ajdź. Noga połamana? Nie. Nic. Trochę krwi poszło. Ale to szczegół. Dobra. Eee, ładujemy z pełnej mocy, uderzymy w wodę. Ale dało. Ale urwał. Dobra. A, usmażyliśmy te, kurwa, gwiazdy pierdolone. Żydówki. Gwiazdowe. Ale piosenka, kurwa, jakbym jakiś U F O zobaczył w pizdu. Nie wiem, czy słychać dobrze tą piosenkę w tle. Kurwa, ten kamień zaraz pierdolnie. A jak? Piosenka jakbym U F O, kurwa, zobaczył. Taki sz. Wow! Będzie nowy boss. Hydra chyba. Albo Cthulhu. Nie. Cthulhu chyba. Chuj ciebie. O. Apteczka. Dobra. No. O kurwa, dziesięć aż. Wow. To wszystko na maksa, to zielone. Dobra, schodzimy w dół. Jak tu kurwa zejść, by się nie zabić? Dobra. Załóżmy, że jest git malinki. O. Teraz tu, ale delikatnie. Dobra, chuj tam. Kurwa, nogę sobie uszkodziłem. Trzeba szybko zapierdalać. Troszkę. Tylko nie wiem, czy przeżyję. Zdążę przeżyć. Wow, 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 powoli, powoli. Ostrożnie, bo się rozpier...